Siema, jestem TheTurboAfro i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Prince of Persia Piaski Czasu. Okej, w ostatnim odcinku ukończyliśmy mm, w tym więzieniu, do którego wpadliśmy mm, przy tej pułapce tam. Pamiętacie, jak to było. E, Okej. Trzeba by się stąd jakoś wydostać, prawda? Widzimy drzwi. Widzimy też tutaj płytę naciskową. No już chyba nie muszę mówić, co należy zrobić. Tylko należy jeszcze e, znaleźć sobie coś, co można na tej płycie naciskowej postawić, e, gdyż e, no ona nie jest trwała. Jak, jak tylko się z niej zejdzie, to od razu drzwi się zamkną. Widzimy, że mamy klateczkę z kościami. Boże. To, to więzienie troszkę psychopatyczne jest. E, słyszeliście to? Okej. Okay. No i już słyszymy, że będzie trochę wirujących ostrz. Boże, krew wszędzie, klatki, czaszki. Okej. Okay. Drzwiczki się nam otworzyły. No i już możemy spokojnie sobie do nich iść. I pa patrzcie, co to jest pod nami. Po prostu... No, ta, ta krew, która pod nami płynie, to już wystarczy w zupełności, żeby stwierdzić, że to jest jakieś kompletnie porąbane i psychopatyczne miejsce. Dobra. Pójdźmy sobie gdzie indziej. Pójdźmy sobie tam, gdzie będzie ulepszenie życia. No. I znowu jesteśmy w tej krainie dziwnej. Okej. Pijemy. Efekt stuprocentowego spirytusu. I oczywiście wydłużenie paska życia. <laughs> Już naprawdę to długie jest. Nie zmarnujmy tego. Okej, okay, mamy przycisk. Widzimy, że będziemy musieli się jakoś zgrać z tymi ostrzami na ten przycisk jeszcze tam po ścianie wejść. O. Idealnie! Widzieliście to? To było świetne. I chmura!
Sala tortur. Pierwszy raz widziałem takie urządzenia z bliska. Nawet mogłem ich dotknąć. Gdzie byli ludzie, którzy mieli zadawać pytania, do odpowiedzi których potrzebował ich król, jeśli on sam istniał? Koniec końców spotkał ich ten sam los, co ich ofiary. Strażnicy i więźniowie zrównani ze sobą przez piaski czasu.
No, bardzo mądrze mówisz, książę. Ech, dobra, no sala tortur. Kolejne po prostu psychopatyczne narzędzia tu się tutaj widać. Nie, ja, ja nawet nie będę sobie wyobrażał, co ludzie czuli, gdy, gdy ich tutaj torturowano, bo to jest coś, coś w ogóle psychopat-, psychopatycznego. Okej. Okay. No i cóż, tutaj już chyba nie ma nic ciekawego. Pozostaje nam pociągnąć za tą dźwignię. No, widzimy, że ściana się wysunęła. Tam mamy drugą dźwignię. Teraz musimy szybko pociągnąć jeszcze za tą drugą. I od ściany do ściany. I w ten sposób się do, dosta-, dostaniemy na górę. O, o. Jest. Jeszcze wyżej. No. Na belkę. No i teraz nietoperze się obudziły. Okej. Eliminujemy tradycyjnie. Słyszę kolejną chmurę. Dobra. Już rozgoniliśmy je. Ja chcę tą chmurę. Gdzie ona jest? Nade mną? Tak, zdaje się, że tam na górze jest. Taki blask można było zauważyć. Okej, teraz podobna historia. Z tym, że ściany zostają uaktywniane przez płyty naciskowe na ścianach. Okej. I do góry. I jeszcze raz. O, tym razem mamy dwa drążki. I teraz już normalną belkę. I chmura. Zbieramy. No i teraz się będą... Będzie na, dla nas... Y, będzie się dla nas wysuwać podłoga. No, proszę. E, nie. Trzeba skoczyć, książę. No. No i znowu jakieś akrobacje wyczyniasz, a tu po prostu trzeba skoczyć. Okej. Jesteśmy już na belce. Dość wysoko się dostaliśmy. No i teraz jeszcze na drabinę. I zdaje się, że już wreszcie uciekniemy z tego porytego miejsca. Drabiny się zsuwają pod nami, okej. Hmm? Gdzie jesteśmy? Tak, wróciliśmy do Fary. Teraz trzeba wykończyć te wszystkie kreatury i będzie dobrze. Pamiętacie, że z młotnikami to było tak, że najpierw je trzeba powalić na ziemię? E, gdzie tam farę zaczepiasz? No. O, ale oberwał gościu. A co ja się z nimi droczę? Mega zamrożenie!
No, tak się to robi. No i już ich naprawdę mocno zmasakrowaliśmy. No już, już ich mało dosyć zostało. O! Oj, oj. Zamach wziął solidny. No, teraz przyszła na ciebie kolej. E. Nie ma takiego bicia fary. Oj, oj. Okej, uniknęliśmy gościa. Okej, tych trzeba troszkę od ściany wziąć. No, i tak się ich załatwia. Oj. No, nie wyszło perfekcyjnie, ale czegoś dokonaliśmy. O, jeszcze tego teraz zbieramy. Wow. Okej. To było naprawdę pro. Nie, dobra, tych trzeba od ściany wziąć. Ech. Okej. Chyba na całym świecie tylko książę potrafi coś takiego zrobić. O! Ach. Ostatecznie upadł ten, którego nie chcieliśmy zbrać. Nieźle to wyszło. O! I jednak tego też zdążyliśmy wykończyć. Jeszcze tego. E, nie doskoczymy. Można w ten sposób. No. I to wszyscy. Mamy zapis, ale musimy pamiętać o tym, co nas sprowokowało do wpadnięcia do tej pułapki. Pamiętacie? Tak, o tej chmurze też absolutnie nie należy zapominać, bo łatwo jest o niej zapomnieć. No, kolejne mega zamrożenie gotowe. Tutaj pamiętamy, zawalił nam się grunt pod nogami i wpadliśmy do tego psychopatycznego miejsca. Ale się wydostaliśmy. Okej, teraz już możemy zrobić zapis gry. Zobaczmy, co nam linia czasu prze- przepowie. Patrzcie państwo. Winda. Mega zamrożenie w windzie. Oczywiście po kolei gości wykończamy. No i gdzie to my się dostaniemy? Hmm? Czyżby Farana miała coś zabrać? Bez naszego pozwolenia? Okej.
Gotowe.
Zapis gry.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
W porządku. To ja. To ja. Patrz, nareszcie tu jesteśmy. Wieża świtu.
Tak, udało się tu nam dotrzeć. No i cóż, to przerażenie w oczach księcia było w pełni uzasadnione w końcu. E, czas mu przepowiedział, że Fara nam ukradnie sztylet. Tak więc, no robi się ciekawie. Okej, teraz trzeba znaleźć jakiś sposób, żeby, żeby tą bramę otworzyć. Ta brama prowadzi nas do wieży świtu. E, no i cóż, no trzeba coś znaleźć. O! No i dobra, tutaj już mamy jedną rzecz. E, to w tę stronę, tak? Tak, w tę stronę. Biegniemy. Okej. Hmm. Tam się też roztwiera. E. Okej. E, zdążę czy nie zdążę? Chyba tak. Ło, o, o! Jest! Ostatni ułamek sekundy, jednak się udało. No, zwaliliśmy pudło. Hmm. I tak właściwie się zastanawiam, co teraz. A, no tak. E, drzwi mają pomarańczowe oznaczenie, a zatem, jak łatwo się domyślić, pomarańczowy przycisk je otwiera. Hmm. Okej. Okay. Szczerze mówiąc, tak się zacząłem zastanawiać nad tymi chmurami piasku, bo niestety, ale zdaje mi się, że którąś z nich ominąłem. I tak teraz patrzę, że no jeszcze dosyć dużo nam zostało do tej... Hmm, jeszcze no trochę nam zostało do tej e, dziesiątej sakwy na piasek, a zatem no chyba dwie chmury nam zostały, a tam widzimy, że za tą bramą już nas e, czeka tylko jedna chmura. Tak więc, no pozwólcie mi sprawdzić, bo kto wie, może tu, e, może tu gdzieś blisko ta, e, ta chmura się odnajdzie. A, no nie chciałbym jednak kończyć tej serii bez, bez jednej chmury. Taka niefortunność. E, Okej, ja, no sorry, że tak, że tak teraz będę kołował w tył, ale no po prostu chmury piasku dla mnie są niesamowicie ważne. Okej, zdaje się, że tam wszystkie zebraliśmy, tak więc... Hmm, no już nie ma po co... Nie ma po co się dręczyć z tym, poza tym nawet jakbyśmy chcieli, to byśmy tam nie wrócili. No ja tylko chciałem się zorientować, gdzie tą chmurę piasku ominąłem. E, spoko, e, pooglądam odcinki, mm, postaram się tego zorientować. Gdzie ja ominąłem chmurę?
Wieża Świtu.
Właśnie. No pozwólcie mi już e, iść, bo zaraz się zamkną te drzwi. Okej. Idziemy. Ech, no i co, ludziska? Ostatnia chmura. A jednak dziesiątej sakwy na piasek nie ma. No trudno. Postaram się... Ja, postaram się w jakimś filmiku pokazać, gdzie ta ostatnia dziesiąta chmura jest, bo... Bo na pewno... Na pewno ją już kiedyś zebrałem i wiem, gdzie ona jest, tylko... No niestety nie udało mi się jej w Let's Playu zebrać. Jak, jeżeli, jeżeli wiecie, gdzie ja ominąłem tą chmurę piasku, to bardzo proszę e, pisać w komentarzach. Hmm. Gdyby nie blokowanie, to te ptaszyska już by nas e, niesamowicie poharatały. No. No i patrzcie państwo, to już wszystkie. W walce z ptaszyskami Fara jest bardzo pomocna, jako że te wszystkie ptaszyska mm, padają po jednym ciosie, zatem wiadomo. E, o, a jednak nie, proszę państwa. Udało się. Jest dziesiąty zbiornik. Okej. Okay. To nie było moje przegapienie, tylko moja skromna pomyłeczka. To nie była ostatnia chmura piasku. Mamy ten dziesiąty zbiornik, proszę państwa. Wszystkie chmury zebrane. I kolejne ulepszenie życia.
Uwielbiam, gdy to robisz.
E?
Chodź ze mną, proszę.
Właśnie.
Nie, ty idź.
E? Okej, no. W ogóle istnienie tego świata jest tak całkowicie niewytłumaczone. To tak jakby... No nie wiem, jest taka możliwość, że to wszystko dzieje się jakby tylko w umyśle księcia. Bo zapewne widzieliście, że e, tylko, tylko książę miał z tymi przejściami jak dotąd in- interakcję. Mm, Żaden inny bohater nie miał, a zatem kto wie, co to jest. Już książę chciał się przekonać, co to jest za świat i chciał zaprosić Farę, ale no Fara się nie zgodziła. Okej. Znowu się napijamy tego spirytusu. Hmm?
Fara, jak długo mnie nie było?
Nie ma? O czym ty mówisz?
Nieważne.
Okej. Okay. No to zdaje się, że...
Uważaj!
że to wszystko jakby...
Czego? Teraz wszystko może być pułapką, wiesz?
<laughs> No właśnie, Fara. Okej. Jesteśmy w windzie do wieży świtu, proszę państwa. Dotarliśmy tutaj. No dobra, trzeba jechać na górę. Hmm?
To było łatwe.
Zbyt łatwo.
Właśnie, zbyt łatwe. Ale to się kręci razem z kamerą. I oczywiście pułapka.
Teraz.
Wiedziałem to.
Mm. Nie, nie ma. Nie ma do Fary. Oj.
Pomocy!
Dobra, czekaj, muszę moc sobie napełnić. Bo na razie mega zamrożenia nie mogę wykonać. Oj. No i teraz oczywiście straciłem przez swoją bezmyślność e, tą moc. Tutaj potwory wstają, Farę tłuczą. No muszę przyznać, że ta walka teraz jest jedną z najtrudniejszych, tak więc trzeba uważać. O, już e, Farę widzicie dość mocno tłuką. Ale Fara jakoś sobie daje radę. O, teraz jeszcze ten, te strażnicy tutaj będą dochodzić. Ich wiadomo, od ściany. O, jeszcze tego. Aj. Okej, obtłukli mnie troszeczkę. Zbieraj, zbieraj. Jeszcze ten.
Za tobą!
O! Nie ma tak! Unik! O. No i znowu straciłem moc. Ale teraz, teraz to już był właściwie mm, pomyłka nie moja, tylko księcia. Bo widzieliście, że ja, ja chciałem po prostu zadać o taki atak. No. I teraz jest moc. A, i zbiornik też się zapełnia, o. To właściwie o tym dotąd nie wiedziałem. Przeszedłem grę y, kilka, kilka razy, a dotąd nie wiedziałem o tym, że moc się zapełnia, y, nawet jak nie mamy całej mocy w już stworzonych zbiornikach. O! O! No i tutaj fail totalny.
Nie, nie, nie. To nie miało miejsca.
<laughs> Akurat, akurat wtedy, gdy, gdy zebrałem piasek, to wtedy zabili Farę i ja nie miałem możliwości cofnięcia czasu.
Mogę zacząć jeszcze raz?
Okej.
Czego?
Jeżeli jeszcze raz...
Wszystko może być pułapką, wiesz?
No jeżeli jeszcze raz coś takiego się zdarzy, to ja już to wytnę, bo widzieliście, że ta walka jest naprawdę długa. No. Dobra, już dajcie mi wejść na tą windę. Nie chcę zanudzać widzów.
To było łatwe.
Zbyt łatwo.
Heh, nie będzie łatwo, książę. To będzie najcięższa walka w całej grze. Dobra.
Wiesz, teraz wszystko.
E! No, zbieraj gościa. Tutaj widzieliście, że bardzo ważną rzeczą podczas tej walki jest ochranianie Fary, bo tutaj przez moją, przez moją nieuwagę właśnie Fara zginęła. O! Teraz już nas okładają totalnie. Zbieraj go, zbieraj go! Jest! Daliśmy radę. O! Ledwo, ledwo. Dobra, i teraz należy osłaniać Farę natychmiast, jak tylko do niej podchodzą.
Pomocy!
Okej, postaram się pomóc. Ich jest tutaj cholernie dużo. No. O- okładaj go, okładaj. Jezu, wszyscy do Fary się garną. Oj, oj. No. Ja wiedziałem, się, że tak się stanie, bo już po prostu w ogóle nie miałem żadnej możliwości zaatakowania, bronienia Fary, nic. Okej, cofamy czas. Cofamy maksymalnie, żeby po prostu, no jak najwięcej tego życia Fary zaoszczędzić. No. Biegnij tam, biegnij, ochraniaj, no. Tak się to robi. Okładaj, okładaj. No i unik. Dobra. Tak się to robi. I zebranie mocy. Świetnie. No. Okładaj, okładaj. Dawajcie mi moją moc. O! Kolejny genialny manewr. I teraz tego. O. Oj. Okej. Już naprawdę niewiele do tego mega zamrożenia brakuje. Jest! No. Teraz nam już trochę ulży.
Skąd oni wszyscy się biorą?
Właśnie. Tyle ich tu jest. No. Dawaj, zabieraj, zabieraj moc, zabieraj piasek, zabieraj wszystko. Idealnie. Znowu. Unik jednoznaczny z atakiem. Okej. Walka się skończyła. Udało nam się. Jeszcze się napiję, bo trochę życia straciliśmy. I co teraz? Daleko jeszcze? O, niedaleko. Już kopułę widać. Hmm.
Zatrzymało się.
Właśnie. No i co teraz? Z sufitu nam tutaj dźwignia podjechała. No i oczywiście wiadomo, tu mamy nawet przycisk, ten oznaczenie na ścianie, więc
Spróbuj tę dźwignię.
no. I spróbowałem i się udało.
No chodź, pośpiesz się.
Dobra, śpieszę się, Fara, nie poganiaj mnie. Podczas scenki nie mogę się ruszać.
Klepsydra już jest niedaleko. Czuję to.
Jak to mam czuć?
Nie umiem wyjaśnić.
Książę, ty po prostu wiesz, że ona tu jest. Okej. Sala, jak widzicie, na bogato. Wszędzie złoto leży. I klepsydra. Tak. Dotarliśmy wreszcie do klepsydry. Zapisujemy. I co się stanie? Znów powtarza się to samo. Wizja tego, że Fara nam kradnie sztylet. Ale o co właściwie chodzi to? Teoretycznie to już jest koniec przygody.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Jesteśmy już przy klepsydrze. Eee, co się wydarzy? O co tutaj e, ze wszystkim chodzi? Tego dowiemy się już w następnym odcinku. Na dzisiaj kończę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.